Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo oraz nieobecny Marszałku Szymonie Hołownio, bo to do Pana, Panie Szymonie, Panie Marszałku, te słowa. siedemnastego lutego bieżącego roku, w minioną sobotę, raczyłby pan, był Pan podczas konwencji wyborczej w Kielcach powiedzieć następujące słowa. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić, za kraty albo na cmentarz. Powiedział to Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, druga osoba w państwie. I można byłoby ten głupawy cytat pominąć, wzruszyć ramionami, gdyby nie to, że ten cytat był bacznie obserwowany przez wszystkie stolice świata. Mam pytania, panie marszałku Hołownia. Czy w ten sposób chciał pan wypowiedzieć wojnie, wojnę Federacji Rosyjskiej? Co zrobi pan Hołownia, jeżeli pan Władimir Putin potraktuje te nieodpowiedzialne słowa za casus belli? Czy weźmie odpowiedzialność za niewyobrażalną katastrofę polskiego narodu? Czy Trzecia Droga już formuje oddziały szturmowe? Bo wasz szef jednej z waszych partii, czyli P S L u, pan wicepremier, szef M O N-u Władysław Kosiniak-Kamysz, nie miał zachwyconej miny, podczas gdy Szymon Hołownia mówił te słowa. On sobie tak klaskał, ale bardzo leciutko. I w końcu, czy mamy się spodziewać powołania w Kamasze? Czekamy z niecierpliwością na odpowiedzi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle, i za.